Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Panie, jakiej siły trzeba użyć? Panie, jakiej siły trzeba użyć, aby ludzie zaczęli Ciebie słuchać? Czy to wszystko, co płynie, to bańki mydlane, po których nic zostanie? Słowa odbić się w duchu powinny, aby nastąpił rezonans i tu na ziemi wszystko w całości zabrzmi, dążąc do doskonałości. Duch ludzki poprzez przeżycia to instrument dobrze nastrojony, aby mogła grać na nim ręka pochodząca od Pana, wydobywająca przez dźwięki i tony właściwe nuty, które współbrzmią w prawach Pana. I taki instrument przejawiony w ziemskiej otoczce, nastrojony właściwie, współbrzmiący w miłości i woli Bożej, odbiera informację. Wyczuwa duch wszystko, co żywo pozwala podążyć jemu w stronę poziomu duchowo istotnego po opuszczeniu ziemi. Wszystko logicznie się układa. Duch ludzki wie, gdzie podąża. Formuje już tu na ziemi jasne myśli. Żywo wszystko cały czas przeżywa i bez wątpliwości, że większa doskonałość tkwi tam, gdzie go światła droga przybliża. Czy można życzyć sobie lepszej drogi? Tak. Poprzez większą czujność swoją ducha na każdy Stworzyciela znak, na lepsze pojmowanie każdego słowa, gdyż to jest właściwa na poziom duchowo istotny droga. Znajomość słów i ich pierwotnego brzmienia to czyste wibracje, które wyczuwa dobrze dostrojony duch. Więc życie na ziemi ma muzyczny takt, który dodatkowo barwami mieniąc się i jak wiatr w naturze powoduje ruch, jak zwierzęta kładą dywan przepięknych dźwięków w naturze, tak ludzki duch składa swoim życiem duchowym podziękę Panu za akt życia w tym stworzeniu. Więc czas pozbyć się już tu na ziemi większości wad, aby duch ludzki współbrzmiał w takt Pana praw. Każdy artysta jest dążącym do doskonałości, gdy rozpozna i rozwinie tu na ziemi otrzymane dary duchowe w całości. I tak wydobywając dźwięki i barwy, tworzy się harmonię miłości duchowej, która pełnymi płucami przy każdym oddechu dziękuje radosnym czynem, myślą i słowem za dar życia tu na ziemi. Pierwsze granie już można zaczynać w wysyłaniu uczuć w słowach za akt istnienia. Dalsze granie to codzienne śpiewanie poprzez dobre współbrzmienie z życiowym partnerem ziemskim, dalej z całą ziemską rodziną, sąsiadem i dalej W pracy ziemskiej instrument współbrzmiący w miłości Pana dziękuję za każdy grosz otrzymany, który radośnie jest wykuwany, gdy współbrzmi w woli Bożej. I tak w każdym ziemskim duchu, w każdym ziemskim domu, wsi czy w mieście naród brzmi życiem właściwym duchowym. I kto lub co jest w stanie tak rozśpiewane państwo, naród cały, wstrzymać przed poznaniem woli Pana? Nikt i nic, gdy konstytucja ducha narodu to Stworzyciela prawa, wiernie dotrzymywane od początku do końca samego tu na ziemi. Ziemia mocno rozbrzmiewa harmonijnymi dźwiękami i mieni się pięknymi barwami, aby Pan wiedział, że życie jeszcze jest właściwe ludzkich duchów tu na ziemi. Może choć jeden ludzki duch zabrzmi w czysty sposób, lecz nastawiam ucha, wyostrzam zmysł wzroku, wyczuwam miłość duchową i bez wyczuwania tu na ziemi harmonijnego Twojego kroku. Gdzie ludzkie duchy dążące do czystości, do ideału, do doskonałości, do duchowo istotnego poziomu? Żyję nadzieją, że może jutro spotkam takiego ducha, który słowa Pana posłucha i zmieni siebie w nowego człowieka. Bramą jest miłość i wola Pana na ziemi. Może jeszcze na ciebie sekundę poczeka. Sekunda minęła. Ludzki duch przeoczył i tak smutny los utrapionego bycia go czeka. Westchnąłem i idę dalej. Mijają ludzie żywe słowo, miłość, wolę Pana codziennie, a sekundy ziemskie, jak ludzie za sekundą przepaść żądz i głupoty tykają bez przerwy. Rytm im nadawali ciemni już słudzy Lucyfera. Odwracam się od nich i wsłuchuję się dalej w mijane ludzkie duchy kolejne. Może któryś ma jeszcze czyste odczuwanie i żywą tęsknotę do Pana. A sąd ostateczny w rytmach praw Pana kolejne ludzkie dzbany rozbija, których już jest bez chcenia wody nosić. Uczuć swoich ducha zapomniałeś, to żegnaj się ze świadomym duchowym życiem.